Ponownie, kochani, to jest jak święto. Zatrzymać się w przestrzeni jednego serca, które tak odkrywane jest poprzez to zestrojenie się tymi wibracjami, poprzez oddech. I w tym jednym sercu odkrywamy, że jesteśmy jedną rodziną. To jest takie czułe, takie piękne, że możemy odkrywać to połączenie. To połączenie jest poza słowami, poza tymi wszystkimi kwestiami, które sprawiają, że czasami coś się pojawia, potem to znika, pojawia się pewna ulotność, a tak naprawdę widzimy, że rzeczy przychodzą i odchodzą. Doświadczenia w różny sposób nas transformują. Nieraz, a najczęściej w sposób bolesny, w sposób taki, który jest dla nas niemiły, ale to jest pozorne. To odczuwanie, że coś jest niemiłe, niewłaściwe, niechciane. Bo kiedy wraz z rozwojem świadomości odkrywamy, że każde doświadczenie przynosi nam mądrość wglądu, widzenia, dostrzegania i odkrywania tego, że jesteśmy czymś więcej niż te klocki, te doświadczenia, które są ulotne, jak chmury. Przychodzą, odchodzą. Przychodzą, czynią tak wiele w nas poruszenia, po to byśmy mogli rozszerzać się w świadomości widzenia rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Kochani, czas wspólnego oddechu. Możemy wziąć oddech, zatrzymanie Potem wydech. Jak wiecie, każda sytuacja, każde takie spotkanie zaczyna się od tego, byśmy zestroili się z sobą. Zestroili się z tą ciszą, która jest w nas. I z czymś tak oczywistym, tak naturalnym, tak bardzo głęboko związanym z tym, kim naprawdę jesteśmy. Każdy szum, każdy obraz, myśl, emocja od razu pojawia się jakby warstwa dla tej ciszy. To jest tak ważne, byśmy, biorąc wdech do serca, przyzwolili sobie na ciszę. Usiądź wygodnie, czy połóż się. Możesz zamknąć oczy lub mieć otwarte. Możesz zapalić świeczkę lub obserwować tą świeczkę. To jest tak ważne, żeby w tym naszym spotkaniu i zatrzymaniu utulić siebie czule. Tak utulić siebie z takim wsłuchaniem się w siebie. Nie słuchaniem tego, jak coś powinno wyglądać, że teraz mam tak siedzieć, czy tak oddychać, czy jeszcze jakoś inaczej, ale to ma być takie naturalne w przepływie. Ja mówiąc o tym, żeby wziąć wdech do serca, zatrzymać się i potem wydech, to najważniejsze jest to, żeby to było w takim przepływie łagodności, czułości wobec siebie. Bo można wiele rzeczy robić, ale kiedy one są w tym nieusłyszeniu siebie, w tym, że próbujemy robić coś, co myślimy, że tak powinno być, a nie czujemy, nie słuchamy tych odczuć, tego wszystkiego, co się pojawia w naszym ciele, które jest taką pierwszą bramą do tego, by słuchać siebie. Ubieramy się w ten wspaniały pałac, to ciało i przejawiamy się przez ciało. Kiedy bierzemy wdech do serca i jest zatrzymanie, to jest czas słuchania, czas odczuwania, czas dostrzegania tych odczuć, tych różnych przejawów, tych informacji, które do nas docierają. Im bardziej zanurzamy się w tą ciszę, to pierwsza warstwa to jest właśnie ciało fizyczne.
Ciało emocjonalne następne, ciało mentalne, one się przeplatają. Zaczyna być odczuwanie energetyczne, albo lepiej to nazywając, dostrzeganie informacji energetycznych z przestrzeni. Pierw siebie, potem dalej. Ta nasza percepcja się rozszerza w widzeniu rzeczy szerzej. Nie tylko to, co możemy okiem zobaczyć fizycznym, ale oczy serca to są oczy, które sprawiają, że my na wielu poziomach, na wielu warstwach, można powiedzieć, czytamy rzeczywistość. Tak łatwo nas pociągnąć różnymi opakowaniami, różnymi etykietkami, różnymi historiami, które nas emocjonalnie podkręcają. Ale gdy zestrajamy się z tą wewnętrzną swoją ciszą, to wiemy, że wszystkie takie zewnętrzne przejawy są chwilowe, są iluzoryczne, że tak naprawdę odkrywamy siebie w ciszy, w zatrzymaniu. Bo wtedy pojawia się zdolność widzenia tych wszystkich obrazów, emocji, tych wszystkich opowieści, tych wszystkich tendencji, które chcą nas zaprosić do jakiegoś działania. I możemy tak funkcjonować, podążając za obrazami czyichś, za wezwaniami kogoś, za emocjami, które są wzbudzane przez kogoś i do nas przychodzą i nas zachęcają do jakiegoś działania. Ale wtedy jest czas, by wziąć wdech do serca, zatrzymanie. Tam jest centrum, tam jest ta przestrzeń, w której rodzi się wiatr tego, kim naprawdę jesteśmy. Pojawia się to rozpoznanie. Może pojawić się sytuacja, że będzie przed nami jakieś światło, do którego będziemy zachęcani, by pójść. To światło będzie tak kolorowe, tak uczuciowo nęcące nas, emocjonalnie nas tak pociągające magnetycznie. To zawsze będzie coś z zewnątrz do nas przychodziło i zachęcało, byśmy podążali drogą, by słuchać kogoś, czegoś, za czymś iść. Ale kiedy bierzemy wdech do serca i jest zatrzymanie, odkrywamy mądrość, która jest nie na zewnątrz, nie w słowach, nie w wyjaśnieniu takim elokwentnym rzeczywistości, ale ona jest w głębokim jam jest. Jestem w tym, że wiem głęboko w sobie. Tam się przejawia światło źródła, które jest w sobie tak silne, że nic z zewnątrz nie jest go w stanie pociągnąć ścieżkami zapomnienia. Dlatego, że zawsze w tym świadomym oddechu serca, gdy zatrzymujemy się w przestrzeni serca, jest z każdym takim oddechem, z każdym takim dniem, tym dniem kolejnym, gdzie tak pielęgnujemy ten świadomy oddech, jest to wiem, coraz silniejsze. Możemy budować różnego rodzaju historie i procesować się emocjonalnie z różnymi swoimi traumami. I to będzie podróż bez końca przez ciało emocji, ciało bolesne. Ale gdy zatrzymamy się w swojej ciszy, biorąc wdech do serca, w swoim tempie, w swoim usłyszeniu, w swoim czułym utuleniu siebie, dając sobie tą chwilę ciszy. I potem, gdy jest wydech, to tymi jakościami dotykamy każdej komórki naszego ciała i emanujemy dalej. Tak, to jest ten czas, byśmy my, jako gwiezdni wędrowcy, powstawali, byli w swojej prawdzie naszych serc. Że ta prawda ujawnia się poprzez te jakości płynące z serc naszych. To nie jest prawda, która przychodzi z zewnątrz, która nęci nas różnymi odczuciami i pięknymi obrazkami. To jest ta esencja, która wyłania się z ciszy, z ciemności, rozświetla.
Rozświetla się i z tej ciszy pojawia się. I to jest doświadczeniem tego, gdy pozwolimy sobie na to zatrzymanie poprzez oddech, świadomy oddech. Możemy szukać różnych odpowiedzi na zewnątrz, możemy różne działania podejmować, różne praktyki, by stać się lepszymi. I będzie nam wtedy zawsze towarzyszył głód, że jeszcze mogę zrobić coś, by stać się jeszcze lepszym, jeszcze bardziej świadomym. Tak umysł będzie nas nakręcał do kolejnej praktyki, kolejnego działania, kolejnej drogi, która ma nam pokazać więcej nas. A kiedy zatrzymujemy się w przestrzeni serca, to w tym zaufaniu, które jest czymś naturalnym w naszych sercach, my wiemy, głęboko budzimy się w tym wiemy, więcej nas w tym tu i teraz, że wiemy optymalnie tyle, ile potrzebujemy wiedzieć w danym tu i teraz. I to jest doskonałe. Więc wszelkiego rodzaju historie o wybrakowaniu, że mogę być jeszcze lepszym. Tak, umysł poda ci obraz, że możesz być lepszy jeszcze jutro i pojutrze. I będzie ci tak wiódł za każdym razem w niedosycie tego, że jesteś w tu i teraz, w tej przestrzeni wszelkich potencjałów. I tu, gdy zatrzymujemy się w tej przestrzeni naszych serc, budzi się akceptacja. Już nie musisz gonić za czymkolwiek. Zatrzymaj się i oddychaj. Świadomie biorąc wdech do serca i rozkoszując się tym, co się przejawia w tym portalu naszych serc. Co się przejawia, ujawnia, obserwując. A potem wydech w takim przyzwoleniu na przepływ. Cokolwiek się przejawia, to co ma być, to pojawia się, potem odchodzi, przepływa. Bez negacji, bez spychania czegoś, że czegoś nie chcę. Po prostu przyjmuję wszystko, co się przejawia, jako elementy tego, by się w sobie rozszerzać i otulać w całości tego, co w swej świadomości dostrzegam.
Kochani, i teraz jak jesteśmy razem, tworzymy grupę, krąg, świetlisty krąg poprzez oddech serca, w którym nie ma ani lepszego, ani gorszego. Nie ma kogoś, kto jest bliżej Boga, ktoś jest dalej Boga, ktoś jest bardziej świadomy, a ktoś mniej. Jesteśmy w doskonałym, pełnym przejawieniu się w tu i teraz. Pozwalając sobie na tą chwilę tego, by, a może dłuższą chwilę, a może cały czas, by nie snuć historii, że mi czegoś brakuje. Bo każda taka historia podjęta przez umysł sprawia, że my wciąż jesteśmy w głodzie. Ale jest czas tej harmonii, przyzwolenia sobie na to, że w sercu odkrywamy, że wszystko we wszystkim jest tak poukładane, jest tak cudownie zaplanowane, tak bardzo otulone mądrością, że to nas po prostu zdumiewa i wypełnia zaufaniem. I kiedy teraz jesteśmy razem, możemy wziąć wspólnie wdech do serca. Wdech do serca, zatrzymanie. Jesteśmy. Jesteśmy. Potem, gdy robimy wydech, tymi wibracjami dzielimy się, dotykamy swoich ciał i dalej życia wokół nas. I teraz możemy w naszym gronie i fizycznym, i niefizycznym, bo jest nas tak wielu teraz, możemy przywołać sobie to, z czym tak ostatnio mocno żyjemy, coś się przejawia w naszym życiu, co jest tak bardzo dla nas ważne, co bardzo nas pociąga i bardzo nas utrzymuje uwagą. Możemy przywołać, może to być kwestia związana z kimś bliskim, może z pracą, może z partnerem, partnerką, może jakaś inna kwestia, która się przejawia przed naszymi oczami i jest wyzwaniem, trudnością. Tworzy opór w nas, zaciska nas. Możemy przywołać i z tej perspektywy naszych serc na to spojrzeć. Spojrzeć w swojej ciszy.
Z każdym takim oddechem świadomym, patrząc na to, będzie zadziewało się coś, co będzie nas zdumiewało. Moc naszych serc będzie to transformowało wdzięcznością, akceptacją, przebaczeniem, zaufaniem, miłością bezwarunkową. To patrzenie będzie budziło w nas kochanie, podziękowanie. I coś się będzie działo niesamowitego, gdy patrzymy sercem na to. Zaczyna się dziać cud, który będzie równoważył wszystkie ścierające się siły, budził harmonię, tworzył homeostazę. I jak to się dzieje, umysł tego nie pojmie, bo moc serca, moc naszych serc jest nie do ogarnięcia dla umysłu. I gdy patrzymy na to, co nas tak bardzo mocno gdzieś tam porusza sercem, w tej pauzie pomiędzy wdechem a wydechem, dzieje się cud. Coś się uzdrawia, coś się transformuje, coś ujawnia nam to, byśmy dostrzegali więcej w tej całej układance, dlaczego to się dzieje. To jest cud. Świadomość. Możemy myśleć, że chcemy, by było tak czy inaczej. I to dopiero zaczyna się wtedy, kiedy spojrzymy w akceptacji, przyzwoleniu na to, że to jest informacja, to jest coś ważnego w tym, by przetransformowały się energie, by się zrównoważyły. Wszystko dzieje się w planie, mądrości Bożej. I nie ma nic takiego, co by mogło być w tym pominięte. To umysł nasz się kłóci z tym i nie akceptuje. Ale kiedy zatrzymujemy się w tej przestrzeni naszych serc, zaczynamy widzieć rzeczy takimi, jakimi są. I zaczynamy widzieć w takich jakościach, które płyną z naszych serc. Tu jest moc w ogrodzie naszych serc.
Kiedy tak razem jesteśmy, możemy przywołać to, co się kręci w nas. I cokolwiek to jest, to to pokazuje nam, byśmy ukochali siebie w całości, usłyszeli siebie w całości, byśmy przestali siebie spychać na drugi plan, bo w momencie, kiedy my zadbamy o ogród naszych serc, to wtedy dopiero emanujemy tymi jakościami, które są czymś tak naturalnym w przepływie. Wtedy jest ta świadomość, że ja nie potrzebuję się stawać jakiś. Ja staję się w swoim czasie. Wszystko zadziewa się we właściwym czasie. Mam w tym zaufanie. Kochani, biorąc wspólnie wdech do serca, to, co nas też tak bardzo łączy, to jest to, że jesteśmy tu na tej ziemi i przejawiamy się w świetle, w prawdzie naszych serc. I kiedy weźmiemy wdech do serca, zobaczmy oczyma serca, oczyma wyobraźni ziemię całą. Wydech, wdech, pauza i tak głębokie wewnętrzne takie uśmiechnięcie się całym swoim sercem z wdzięcznością za tym, że jesteśmy na ziemi, tu razem. Takim świadomym oddechem otulamy całą ziemię. Tak najczulej, niczym otulenie siebie, bo w tym sercu jest nasza ziemia. To serce jest jak nasza ziemia, na której jesteśmy, na której się przejawiamy. I pojawia się ta świadomość, że z każdym wdechem jest przyjmowanie, a wydechem dawanie. I my tworzymy tą ziemię swoimi wibracjami. Kochani, cudowny czas. Czas, gdzie właśnie w tych sercach naszych budzi się odwaga, moc, miłość, mądrość. W takich jakościach, które są obejmujące w całości życie, widzące jedność.
I to jest jakość naszego życia. Nas, jako gwiezdnych wędrowców tu na tej ziemi, to są te nasze jakości. Życie bez podziału. Bo patrzymy świadomie, sercem na to wszystko, co się przejawia wokół nas. I działamy w swojej mądrości, w swoim wiem, głęboko uświadomionym, najlepszym, jaki może być w danej sytuacji, bo każdy znajdzie się w takiej sytuacji, w której będzie wiedział, co ma zrobić, co powiedzieć. Tego się nie zaplanuje. Umysł może zaplanować, może się przygotowywać i zawsze będzie miał w sobie nutę niegotowości. Albo będzie buńczuczne, egotyczne, że wiem i jestem przygotowany. A w sercu jest coś tak delikatnego, czułego, wręcz pokornego, cichego. I to się przejawia w wiem w każdym kolejnym tu i teraz. Kochani, możemy wziąć wdech do serca. Myślę, że każdy z nas jest oddychający cały czas teraz. W sercu zatrzymanie. Dziękuję. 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 I potem wydech pełen wdzięczności tych jakości, które są objawiające to, kim jesteśmy. Tak więc w tym naszym zatrzymaniu pamiętajmy o tym, że każdego dnia, o każdej porze możemy wziąć oddech serca. I z każdym dniem ten oddech serca i ta świadomość w tej pauzie będzie się poszerzała, pogłębiała to, co jest nieświadome w tym naszym wewnętrznym budzeniu się w mądrości, w tym wewnętrznym wiem. I każdego dnia możemy tak tworzyć świadomie, wybierając. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Najlepszy czas. Najlepszy czas, gdzie zatrzymujemy się w tej przestrzeni jedności.
Dziękuję Wam bardzo. Z serca do serca, ku inspiracji.